Cześć! Ciebie również miło widzieć. Dzisiaj odpowiem na nurtujące wszystkich podróżnych pytanie, co kupić w Turcji, co przywieźć jako prezent przyjaciółce, siostrze, żonie, matce, kochance, prezesowi. Osobiście uważam, że jedną z najfajniejszych rzeczy w Turcji jest kuchnia, dlatego kuchnia idzie na pierwszy ogień. Produkty spożywcze. Bardzo szybko przebrnę tutaj przez klasyki, do których zazwyczaj dołączone jest słowo tureckie, turecka, na przykład turecka chałwa, turecka kawa, kawa po turecku, baklawa czy tureckie przysmaki, Turkish Delights, zwane tutaj lokum. I to jest klasyka, na ten temat nie będę się rozwodzić. Myślę, że gdybyś wybrał się na spacer po jakimś tureckim mieście, napotkał sklep, zamknął oczy i zrobił tak, to na pewno jeden z produktów, to na pewno wskażesz jeden z tych produktów. Także to na bok. Na dowód tego, że te rzeczy po prostu warto kupić, pokażę Wam moje rzeczy. Ja je wszystkie posiadam i znalazłam je w swojej kuchni. Żadnego z tych produktów nie kupiłam specjalnie pod film. Szkoda kasy. I na początek. Jeśli nie wiesz, co to jest salep, gorąco zapraszam do obejrzenia odcinka o ulubionych rzeczach w Turcji, który niedawno popełniłam pod wpływem, tak, w Turcji można legalnie kupić alkohol i pić. Kolejna sprawa, kajmak. Nie wiem tylko, jak go przewieźć, nie mając lodówki, ale tureckie produkty zazwyczaj mają tyle konserwantów, że na pewno nic mu się nie stanie przez 3 godziny w samolocie w walizce. I kajmak turecki to nie jest to, co my znamy z nadbałtyckich kurortów, taka masa krówkowa, która jest kładziona na gofrach, tylko turecki kajmak to jest 60% tłuszczu z mleka. Ja gdzieś czytałam, że to jest kożuch mleczny, ale ja nienawidzę kożucha i ani to nie wygląda jak kożuch, ani nie smakuje. To bardziej przypomina taki gęsty serek, trochę jak serek mascarpone, ale jest on, kajmak sam w sobie, moim zdaniem jest bez smaku, natomiast fenomenalnie, fenomenalnie smakuje z miodem na chlebie i kajmak z miodem to jest zakończenie każdego tureckiego śniadania. Kolejna rzecz, te dwa produkty, to jest tahin, czyli taka masa sezamowa, a to, prawdę powiedziawszy, nie mam pojęcia. To jest syrop z jakiegoś owoca. Jeśli ktoś z Was wie, co to jest, bardzo proszę o napisanie w komentarzu, chętnie się dowiem, jak brzmi polska nazwa tego czegoś. Natomiast te dwa produkty w połączeniu ze sobą dają rewelacyjną pastę na kanapki, trochę przypominającą w smaku płynną chałwę. Szotka. I kolejna rzecz, pulbiber.
Zupełnie nie wiem, czemu ja tak tym majtam. No dobra, to można kupić na każdym bazarze, w każdym sklepie z przyprawami. Jest to po prostu papryka. Proszę się nie <laughs> zaciągać, bo daje kopa, po prostu jak wasabi. I jest to po prostu bardzo ostra przyprawa chili, którą Turcy sypią absolutnie do wszystkiego, z wyjątkiem słodkich rzeczy, chociaż nie zdziwiłabym się. I od razu idąc za ciosem, kolejną przyprawę w sklepie z przyprawami, nie mam tutaj jak pokazać, poza tym będzie wyglądać obrzydliwie w kamerze, jest kimion. Jest to chyba po prostu kumin, chociaż nie mam pewności. I tutaj w Turcji można go kupić również na wagę i również polecam się nim zainteresować, można go dodawać do mięs. Rewelacyjnie smakuje z każdym rodzajem mięsa moim zdaniem i wystarczy po prostu wziąć mięso, umaczać w przyprawie i ugotować. Taki szybki przepis turecki. I ostatnią rzeczą, którą polecam nabyć, której nigdy w Polsce nie widziałam, a myślę, że dla miłośników sałatek to jest super sprawa, jest to syrop z granata. Czasami bywa trochę gęstszy niż ten, który ja mam, ale generalnie stosuje się go tak jak na przykład ocet balsamiczny. To znaczy mamy sałatkę, trochę oliwy, trochę tego syropu i jest po prostu rewelka. Do tego bardzo zdrowy. I teraz już przechodzimy do rzeczy ładnych i jednocześnie społecznie użytecznych. W moim przypadku użytecznych w kuchni. Na pierwszy ogień idzie młynek, czyli coś, co można kupić dosłownie za grosze na każdym bazarze. I sorry za paznokcie, ale miałam godzinę i mogłam albo zrobić manicure, albo nagrać film. I tutaj sypie się pieprz, ziarna pieprzu, przekręca się i w środku mamy, proszę bardzo. Mam trzy takie. Różne rzeczy w nich trzymam. Czasami mielę w tym na przykład sól himalajską w kryształach, różową. Kolejna rzecz, której nie zdecydowałam się przytaszczyć z kuchni, jest dwupoziomowy czajnik do parzenia tureckiej herbaty. Ale wydaje mi się, że kiedy pójdziemy do sklepu polskiego i kupimy po prostu jakąś herbatę w liściach albo herbatę w granulkach, to z powodzeniem, może nie w granulkach, ale w liściach, to z powodzeniem będziemy mogli zaparzyć taką herbatę. Jak się parzy turecką herbatę, odsyłam do wujka Google, a czajnik podwójny wygląda mniej więcej tak. I można znaleźć bardzo wiele wariantów tych czajniczków, od mosiężnych, poprzez różne emaliowane, metalowe, również elektryczne. Nie wiem, strasznie dużo piją herbaty i piją ją w kolejnej rzeczy, którą bardzo polecam kupić przy okazji czajnika. To są takie szklaneczki tulipany w takim kształcie. One są bardzo malutkie, one mają mniej więcej połowę wielkości takiej normalnej szklanki, ale strasznie przyjemnie się z tego pije. Jeśli ktoś jest estetą, to może sobie sprawić taki komplecik. One też nie są bardzo drogie. Mam jeszcze drugi wariant.
Ale jest ich po prostu multum najróżniejszych rodzajów i stylów. Chodzi o ten kształt, to jest kształt typowy dla tureckich szklaneczek. No dobra, teraz powinien być dział uroda, natomiast trochę słabo, bo ja kosmetyków tureckich jeszcze nie spróbowałam tak porządnie i większość z moich kosmetyków przywożę sobie z Polski, z tego względu, że moja cera często strzela fochy, więc niespecjalnie mogę kłaść na nią byle co. I mam swoje sprawdzone produkty, ale nie z tego względu, że te produkty są złe, nie jestem w stanie nic polecić, po prostu moja wiedza jeszcze wymaga uzupełnienia i na pewno z tym do Was wrócę. Natomiast to, co wiem, co jest ekstra, to są mydła. I tak patrzę w dół, bo tutaj właśnie jedno mydło trzymam, ale zastanawiam się, czy je pokazać, bo ono po prostu wygląda jak zużyty pumeks. No, to nie jest świeże mydło, wzięłam je z łazienki. Chodzi o mydła naturalne. Można je kupić również na wagę, na różnych bazarach. Po prostu jest wielki blok mydła i oni je sobie tak ciachają, ładnie nam mogą zapakować. Oczywiście w jakichś trochę lepszych sklepach można znaleźć, w lepszych salonach, nie wiem, w hamamach można znaleźć również lepszej jakości mydła, droższe, ładniej zapakowane na prezent. Oraz jeśli na przykład wybierzecie się do sklepu z suwenirami, to tam można znaleźć takie puszeczki ładne z mydełkami. Tam najczęściej są mydła oliwkowe, z oliwy z oliwek, ale widziałam najróżniejsze, z każdego chyba rodzaju oleju mydło, jakie tylko można, z każdego rodzaju oleju, jakie tylko sobie można wyobrazić. I również z rzeczy, których nie byłabym sobie w stanie wyobrazić, że można zrobić mydło. Widziałam ich bardzo dużo. Polecam rozejrzeć się samodzielnie. Mydła i naturalne olejki. I przyszedł czas na dział inny. Gdziekolwiek w Turcji się ruszycie i zrobicie tak, na pewno traficie na ten znak, czyli oko proroka. Turcy wierzą, że ten symbol to jest po prostu takie świdrujące oko, które odstrasza złą energię. I można je znaleźć w sklepach w postaci kolczyków, bransoletek, wisiorków, różnych takich wieszadeł na ściany w domu. I w każdym tureckim domu, w każdym tureckim domu, w każdym tureckim domu na pewno jest oko proroka. Chciałabym wspomnieć jeszcze o tym, czego moim zdaniem nie warto kupować w Turcji. Wiele osób na pewno doradzi Wam, że o, kupcie albo spróbujcie sobie jabłkowej herbaty. Ja zupełnie nie wiem, o co chodzi, bo to jest tak, jakbyśmy wzięli skórkę od jabłka i wsadzili sobie do herbaty. Tak to mniej więcej dla mnie smakuje. Nie ma w tym wielkiej filozofii, wydaje mi się, że jest to po prostu marketing. Natomiast jeśli macie kogoś, na kim takie ładne opakowania z jabłuszkiem i herbatką i to tak fajnie wygląda, robi jakiekolwiek wrażenie i samo to już jest super prezentem, można kupić. Natomiast jeśli chodzi o jakieś szczególne walory smakowe, to wydaje mi się, że jest to sprawa przereklamowana. I to już tyle na temat tego, co przywieźć z Turcji.
No dobra, powiem o alkoholu. Można przywieźć także butelkę raky. Raky to jest wódka anyżowa, która ma więcej procent niż ta nasza 40% i pije się ją zupełnie inaczej niż wódkę, to znaczy nie sadzi się szotów jeden za drugim. Picie raky obejmuje cały rytuał i również na ten temat nagram osobny film. Natomiast nie jestem pewna, czy do końca to jest super prezent dla Polaka, ponieważ bardzo wiele, wiele osób z polskim podniebieniem po prostu nie przepada za anyżówką. Anyżówka pije się z wodą rozcieńczoną, ma bardzo charakterystyczny smak, jest bardzo ostra, daje kopa, bardzo mocna, daje kopa. Jeśli ktoś jest fanem alkoholi, gorąco polecam. I to już wszystko na dziś. Jeśli film się Wam spodobał, gorąco zachęcam do subskrybowania. Jeśli macie jakieś pytania, jakieś uwagi, zapraszam do zostawienia komentarza. I a propos komentarzy, ostatnio pojawili się moi pierwsi hejterzy, dla których mam wiadomość. Teraz ją przekażę. Chyba ty. Do zobaczenia. Cześć.